Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj dwie minutki przed czasem. Poczekam, aż wszyscy się zbiorą, zobaczę, ile Was jest. Jak codziennie od dziesiątego kwietnia do szesnastego, o, przepraszam, od szóstego kwietnia do szesnastego czytam fragment książki Tronditle. Jest to książka przygodowa dla dzieci, ale nie tylko dla dzieci. Część osób dorosłych, które już przeczytały te książki, pisze do mnie, że ta książka daje im dużo wartości. Świetnie się przy niej bawią, a przy okazji odkopują swoje marzenia, przypominają sobie też o tym, co zawsze chcieli zrobić. Dajcie mi znać na Wiolka Czwóryńska Biegam dla Kobiet lub na Instagramie lub na YouTube, czy wszystko technicznie jest ok, czy mnie słyszycie, um, czy widzicie. Skąd w ogóle jesteście, skąd mnie oglądacie? Ja sobie zerknę na te komentarze. Na profilu prywatnym komentarzy nie widzę, więc bardzo Was proszę o wchodzenie na Wiolka Czwóryńska Biegam dla Kobiet, wtedy te komentarze widzę. Żeby nie było, że ja mówię, a ktoś tam komentuje i sobie pomyśli, że nie jest na żywo. No jest na żywo, tylko ja tych komentarzy nie widzę, widzę na Wiolka Czwóryńska dla Kobiet. A kim ja jestem? Jestem mamą, żoną, ultramaratonką, kobietą, która żyje z pasją i która spełnia swoje marzenia, realizuje je. Jednym z nich było właśnie napisanie książki. Jak to się stało, że ją napisałam? Skąd się wzięła nazwa? Oczywiście możecie przeczytać w książce. Wchodząc na stronę tronditle kropka p l możecie pobrać bezpłatny rozdział. I w tym bezpłatnym rozdziale na początku też jest informacja właśnie o tym, dlaczego napisałam Tronditle, jak to się stało i o czym te Tronditle są. Więc każdy, kto chce sprawdzić, może pobrać bezpłatny rozdział. Mariusz, czy wszystko jest ok?
Poczekaj zaraz.
<laughs> Zapytałam męża, ponieważ nic mi tu nie piszecie, więc chciałabym wiedzieć, czy wszystko jest ok. Mąż zaraz mi odpowie, a ja zacznę za chwileczkę czytać. Czytam tą książkę do szesnastego kwietnia, tylko dlatego, że do szesnastego po pierwsze trwa promocja sprzedaży, po drugie później potrzebuję spakować i wysłać Wam te książki, jeśli ktoś z Was zakupi, a dwudziestego drugiego kwietnia już biegnę dookoła całe województwo pomorskie.
Okej.
Dobra.
Dla osób, które nie słyszały początku, bo jestem już dzisiaj na pięćdziesiątej szóstej stronie, to zapraszam Was, Instagram ma informacje o YouTube, macie link w bio, tam są przechowywane wszystkie filmy, na Instagramie oczywiście też są przechowywane, Facebook też na moich profilach społecznościowych, kochani, wszystko zostawiam, więc cofnijcie się kilka filmów wstecz i przesłuchajcie sobie od początku. A ja dzisiaj zdradzam dalsze przygody Piotrka, Julki i Tronditli. Ada chciała coś powiedzieć. Miała na wpół otwarte usta, gdy zobaczyła wściekły wzrok Gabriela. Odpuściła. Wiedziała, że jak Gabryś coś sobie ubzdura, nikt mu nie przemówi do rozsądku. Albo zgadzasz się z nim, albo odpadasz. Masz wybór. Albo się kłócisz i nic poza awanturą z tego nie ma, albo odpuszczasz i liczysz na to, że jakoś się ułoży. Tak to już z nim jest. Ada, wiedząc, że Gabryś ma często dobre pomysły, wybrała tym razem drugą opcję. Słuchajcie wszyscy, krzyknął do tłumu przywódca. Nie bójcie się, nawet jeśli mielibyście źle się poczuć, to tylko grożą wam mdłości, takie jak niektórzy czują na karuzeli. Nic wielkiego. Jeszcze raz spojrzał na Adę, aby się upewnić, że ta nie sieje zamętu. Ada milczała z szeroko otwartymi ustami. Ja staję pierwszy, ciągnął Gabriel. Ty, wskazał palcem na Adę, ostatnia, okej? Wszyscy trzymajcie się mocno za ręce. Tronditle posłusznie wykonały zadanie. Gabi był ich nieformalnym szefem, więc wszyscy czuli przed nim respekt. Jedynie Ada opornie stanęła na końcu. Wiedziała, że ten pomysł może wpędzić wszystkie tronditle w długi stan mdłości i bólu. No ale cóż mogła począć? W sumie w głębi serca wiedziała, że nie mają innego wyjścia. Gdy tylko dotknęła ręką ostatniego tronditla, zawirowało, zakurzyło się i zniknęli. Rozdział trzeci. Opiekunka. Pani Zosia spokojnym i powolnym krokiem szła korytarzem. Jej twarz była jak z kamienia, doskonale okrywała pod tą maską niczym niezmąconej błogości to, co faktycznie wewnętrznie czuła. W tej chwili pani Zosia zaniepokoiła się i przestraszyła. Czyżby zaczęło się to, czego tak strasznie się obawiała? Czyżby tronditkom przestał wystarczać ich świat i dobroć, jaką niosą ludziom?
Moje małe trąditki, ach, moje małe trąditki. Westchnęła i pogrążona w swoich myślach dalej sunęła korytarzami łączącymi oba pokoje przebudzenia i uzdrowienia. Gdy tak szła, nie zwracała uwagi na nic, nawet na zmieniające się otoczenie. Ściany stopniowo zaczęły przebarwiać się, z pięknych, nasyconych barw przechodziły w jakby delikatne, rozmyte, pastelowe obłoczki. Każdy, kto tędy szedł, miał ochotę się położyć i odpocząć. Ta miękkość przyciągała jak magnes. Wszystko wkoło stawało się coraz bardziej puszyste i lekkie. Im dalej szła, tym więcej było niebieskiego, a mniej zielonego. Po drodze mijała różne skrzyżowania, wejścia do wielu pokoi, przechodziła pomiędzy zawieszonymi w powietrzu delikatnymi, subtelnie falującymi materiałami. Gdzieniegdzie można było nawet spotkać tronditla wtulonego w poduchę leżącą przy ścianie. Dźwięk, zapach i wszystko, czym był tym, ten korytarz, sprawiało, że każdy, kto tylko potrzebował, zasypiał, aby odpocząć i nabrać nowej, pozytywnej energii. Mijając coraz to częściej rozwieszone zasłony, pani Zosia wiedziała, że droga dobiega końca. Za kolejnym zakrętem, a było ich ponad dwieście, znajdowało się miejsce docelowe. Ostoja wszystkich tronditli. Miejsce, w którym każdy znajdował pomoc, radę i uleczenie. To był pokój ich opiekunki, lekarki, przyjaciółki. Pani Kasia, bo o niej mowa, miała cudowny dar. Nikt nie wiedział, jak ona to robi, jak on działał, ale każdy mógł odczuć jego moc. Każdy, kto był w towarzystwie pani Kasi, czuł się dobrze, zdrowo i natychmiast chciało mu się wracać do swoich zadań. Delikatnie rozsuwając ostatnie zasłony, pani Zosia weszła do pokoju. Ach, nigdy nie przestanie mnie zadziwiać to cudowne miejsce, tyle miękkości i dobroci, westchnęła cichutko. Kasiu, powiedz mi proszę, jak się czuje Julka? Pani Kasia podniosła głowę. Jej twarz nie wyglądała tak jak zwykle. Była smutna i zmęczona. Nie wiedząc, jak wytłumaczyć swoją bezradność i bezsilność, powiedziała tylko: Julka śpi. Jeszcze śpi? U ciebie? Pani Zosia nie kryła zdziwienia, ale też i zdenerwowania. Kasiu, przecież u ciebie nikt nie śpi dłużej niż trzy minuty. Tyle nawet po najtrudniejszych walkach wystarczyło naszym obrońcom, aby byli w pełni sił. Tego na dzisiaj było już za wiele nawet dla pani Zosi. Powiedz mi tak szczerze, kochana przyjaciółko, co ty sądzisz, co według ciebie się stało? Pani Zosia pomyślała, że jak pani Kasia nie wie, to chyba ich świat się wali. Jej ostatnia nadzieja, jej pomoc i wsparcie musi znać jakieś rozwiązanie, bo jak nie pani Kasia, to kto? Jak nie pani Kasia, to nikt. Nikt inny nie mógł pomóc Julce. Taka była prawda. Czyżby? Tak tylko sądziła pani Zosia.
Zosiu, głos ugrzękł, ugrzęzł w gardle pani Kasi. Ja, ja, Kasiu, kochana, powiedz proszę, nie masz, że masz jakiś pomysł. W głowie pani Zosi było słychać resztki nadziei graniczącej z depresją. Z desperacją. Zosiu, ja nie wiem. Pani Kasia zebrała się na odwagę. Naprawdę nie wiem. Próbowałam wszystkiego, wykorzystałam całe moje możliwości, moje zdolności. Nic nie działa. Julka nie jest zmęczona, ona jest u kresu sił, jest wyczerpana. Żeby jej pomóc, potrzebuję dokładnie wiedzieć, co się stało, a ta dwójka urwisów, który ją przy, którzy ją przyprowadzili, nie chciało powiedzieć nic, twierdząc, że nie mają pojęcia, co konkretnie się stało. Może więc ty mi coś opowiesz, co rozjaśni trochę sytuację? O mój Boże, Kasiu, pani Zosia była już całkiem załamana. Ja też dokładnie nie wiem, co się stało. Chyba tylko Julka wie, ale ona śpi. Wszystko jednak wskazuje na to, że ta dziewczyna spojrzała wzrokiem na słodko śpiącą trąditkę. Sama, samiutka obudziła Patryka. W tym momencie obie usiadły na poduchach zmęczone, zdruzgotane i zaniepokojone o przyszłość ich i całego ich świata. Tych wiadomości było i za dużo, i za mało. Za dużo na ich nerwy i siły, a za mało, aby mogły podjąć jakieś decyzje co do dalszych działań. Nagle pani Kasia jakby nabrała energii, jakby wstąpił w nią promyk nadziei. Kasiu, pamiętasz przepowiednię? Jaką? Pani Kasia perfekcyjnie udawała zdziwienie. Owszem, znała wszystkie przepowiednie, jednak nie chciała z nikim teraz na ich temat rozmawiać. W obliczu ostatnich wydarzeń potrzebowała sama sobie wszystko najpierw przemyśleć. Tą o dniu, kiedy ludzie zrozumieją, że ich czynami rządzimy przede wszystkim my i że to my ich chronimy. A, tę, no, no tak, pamiętam, ale wiesz co, Zosiu, chyba powinnam już trochę odpocząć. Pani Kasia zamknęła oczy, udając, że śpi. Tak naprawdę chciała trochę w ciszy pomyśleć, doskonale wiedziała, o jaką przepowiednię chodzi pani Zosi. Gdy tylko Gabryś wniósł Julkę i zaczął coś bełkotać o samodzielnym obudzeniu Patryka przez tą oto dziewczynę, pomyślała o tej przepowiedni. Ten dzień się zaczął i nie ma odwrotu. Pani Kasia wiedziała też, że sama nie jest w stanie uleczyć Julki. Do tego potrzebne są dwie uzdrowicielki, a w tym świecie jest tylko ona. Nie ma nikogo innego. Droga do innych światów jest zbyt niebezpieczna, zagrażałaby im wszystkim. Cóż, pani Kasia nigdy nie sądziła, że będzie musiała rozważyć dobro jednego trąditla dla dobra pozostałych. Zbyt ciężkie brzemię. Może jednak?
Myśli uzdrowicielki się urwały, obie kobiety usnęły, zasłużony odpoczynek wzmocni ich siły ciała i umysły. I co było dalej? Dowiecie się oczywiście jutro o godzinie dziewiętnastej trzydzieści będę czytała dalej. Dajcie mi znać, jak na ten moment podoba Wam się ta książka, co Was interesuje. Osobom, które chciałyby już dzisiaj poznać dalsze przygody Tronditli, to odsyłam Was do sklepu tronditle kropka p l. Ja oczywiście wszystkie przesyłki wysyłam dopiero w poniedziałek, dopiero w poniedziałek mogę zamówić kuriera, ale we wtorek już będziecie mieli swój własny egzemplarz z dedykacją. Napiszcie mi w komentarzu, dla kogo ma być ta dedykacja. Osobiście oczywiście je wszystkie wpisuję. No i co? I życzę Wam cudownego wieczoru, sobotniego wieczoru. Trzymajcie się. Buziaki.